Cześć, witajcie, z tej strony Hubert. Witajcie w kolejnym daily vlogu. Może teraz na wstępie powiem. Zapraszam do subskrypcji osoby, które nie oglądają, bo ponad 98% osób, którzy mnie oglądają, są bez subskrypcji. A ja przechodzę do odcinka. Dużo osób pisało też właśnie, jak radzimy sobie z chwastem. Czy to w poleczkach, czy to w malinach. Najpierw to były pryskane od chwastu jakimiś tam zamiennikami tego czego? Jakimiś tam od chwastu to było. Takimi właśnie, bo teraz się pozmieniało, że w Polsce nie można pryskać zamiennikami basty, co są teraz dostępne na rynku, było pryskane. A jeszcze mamy super wynalazek, niektórzy się pewnie nawet nie spodziewają, co to jest. A mianowicie mamy oto taki sprzęt i tym sobie działamy. Tym sobie radzimy właśnie, jeśli chodzi o chwast w malinach. A dlaczego tym? Ponieważ tym jest najszybciej i najtaniej. Najtaniej, ze względu na to, że szybko przejdziemy, przekosimy. Paliwo to mało spali. Najszybciej, bo od razu idziemy, kosimy, mamy mały chwast. Nie musimy czekać, aż to uschnie. A poza tym i tak musimy przekosić, żeby to było małe, bo wysokie opryskamy, to będzie takie stałe uschnięte i nadal będzie się źle rwało. A tak to widzicie, chwast niziutki, mały. Raz na jakiś tam czas się przejdzie, przekosi, więc jest dobrze. Trzymaj kamerkę. Zatankujemy tą bestię. Tankujemy bestię i potem ponagrywam troszkę jak koszę. Tankujemy. Pełno. Dzisiaj mam operatora, także możecie mnie zobaczyć w pełnej okazałości. Tu się paliło. Ma już swoje lata. Jest brudne. I tutaj jeszcze.
Jak widzicie, sprzęt już działa. I to jest odpowiedni sposób radzenia sobie z chwastami. Kosa. Zobaczcie, w krótkim czasie widzę już nawet mamy niecałe 5 minut nagrywania. Teraz kończymy odcinek. Jak widzicie, w krótkim czasie przeszliśmy już dobre 50 metrów. Akurat ten rządek w tą stronę ma 200 metrów. Akurat tutaj, gdzie osoby stoją, które rwią lub klęczą, bo to wiadomo niskie są niskie rzędy, to mają odpowiednie warunki do tego, żeby sobie uklęknąć, czy stać, czy na gdzieś owoc spadnie, to widać wszystko, więc tak oto wszystko, tak oto wygląda nasze radzenie sobie z chwastami. I niektórzy mówią, a bo mam duże areały i to się z tym schodzi i w ogóle. U nas areału malin też nie jest mało i w taki sposób sobie dajemy radę. Albo wcześniej się stanie, albo po zbiorze przejdziemy, obkosimy. Tak jak widzicie, mamy dużo malin. Akurat te rządki były wczoraj rwane. Już po jednym dniu spójrzcie, ile jest czerwonych malin. Odmiana Glen, tyle jest malin. Tak muszę pójść jeszcze tam do stronę. Ten rządek był ostatnio rwany, wczoraj ten też. Tam nie było nic rwane. Tamte rządki wszystkie przejdę, obkoszę, jutro będzie zbiór, więc pole będzie przygotowane do zbioru. Więc tak to wygląda u nas. Dziękuję za oglądanie. Jak już mówiłem, zapraszam do subskrypcji. I co? Widzimy się jutro. Na razie. Cześć. Idę, lecę kosić dalej.